Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i jako już mam naprawdę jakiekolwiek doświadczenie z prowadzeniem serwera i tworzenia ich, postanowiłem, że dzisiaj stestujemy serwer Tobiasza Gaminga. Ponieważ założył on swój serwer z trybem Lifesteal, a w sumie tak przy okazji, to jak już gadamy o trybie Lifesteal, to w piątek godzinie osiemnastej będzie startował w CraftCube taki tryb, więc możecie porównać i wejść. Oglądajcie ten film do końca, bo postaram być, być jeszcze, po prostu, być po prostu szczery i dać po prostu swoją opinię. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej takich filmów, wbijmy tutaj dwa i pół tysiąca lajków, będzie mi naprawdę bardzo miło, zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ pięćdziesiąt procent osób, która mnie ogląda, mnie nie subskrybuje i napiszcie w komentarzu swój nick, to będziecie mogli wygrać coś na moim serwerze, czyli na craftcube kropka p l. Dobra, moi drodzy, wchodzę, będę pierwszy raz tak naprawdę wchodził na ten serwer. I P to jest j j s m p kropka p l, okej? Jest to związane z tym, z tą jego serią Josh and John, czy coś takiego. Ogólnie na serwerze jest dziewięćset osób, to jest naprawdę, no, fajną liczbą, ale jest to w końcu Tobiasz Gaming, więc yy, no nie dziwię się, że tak to wygląda. Okej, logo serwera jest, zarąbiście, jakoś to wygląda, okej? Ja, tu jakoś to wygląda. Serwer jest przeciążony, spróbuję ponownie za chwilę. Aha. O, o, wszedłem, dobra, dobra, jest git. <laughs> Dobra, moi drodzy, jestem pierwszy raz na lobby tak naprawdę i od razu muszę powiedzieć, że bardzo mi się nie podobał już wygląd tego serwera. Znaczy jakby samego lobby. Jakby no sidebar, ogólnie kolorystyka nie siedzi mi. Trochę dziwne, że, że taką zrobili, no ale okej. Dobra, pytanie teraz, na jaki ja mam w ogóle wejść, bo są cztery podserwery. Nie dziwię się, ponieważ no chyba nie da się tego inaczej po prostu zrobić. Wszedłem na, na jedynkę, ale z tym może być naprawdę ciężko. Dobra, wejdę na czwórkę. Dobra, moi drodzy, pierwszy raz na tym serwerze i Boże!
Jak to wygląda?
Ej, sorry, że to mówię, nie? Ja serio chcę być szczery w tym, w tym filmie i po prostu kolorystyka tego serwera już mnie dobija, nie? Ja jestem na nim, moi drodzy, trzydzieści sekund i po prostu ten serwer wygląda, jakby go robiła osoba, która nie widzi kolorów, no. Przyznam szczerze, że jedną rzecz sprawdzałem i sprawdzałem sklep strony, znaczy sklep y, serwera i akurat do strony nie mogę się jakoś mocno przyczepić, ale sprawdzałem regulamin, kto jest zamieszany w ogóle w ten serwer, ale w sumie sprawdźmy to może jeszcze na Discordzie, bo nie chcę, nie chcę się rozsiewać jakichś farmazonów. Okej, musiałem jedną rzecz sprawdzić i czy Jaksower jest na pewno właścicielem, bo widziałem to gdzieś w regulaminie i jeżeli oznaczycie sobie Jaksowera i sprawdzicie Kobarangę, to Barangę właściciel, czyli okej. Czyli się nie mylę. <laughs> Tylko bardzo mnie to właśnie w tym momencie dziwi, ponieważ Jaksower jest mega doświadczoną osobą, robi naprawdę ładne też serwery, takie jak Minestar czy coś, więc się dziwię, czemu ten serwer akurat <laughs> tak wygląda. Oczywiście mówię tylko o wyglądzie, bo mechanicznie zaraz wszystko też sprawdzimy. Okej, mam następne pytanie, na które raczej nie uzyskam odpowiedzi, ale czy Tobiasz chciał zrobić serwer taki, no wiecie, taki, taki, że właśnie typowy taki lifestyle, że tu nawet ukośnik sklep jakby jest taki, nie? Wiecie, o co chodzi. Wiecie, że ten serwer wygląda, jakby został zrobiony, no nie wiem, w, go- w dwie godziny, tak szczerze. I teraz pytanie, czy to tak miało wyglądać, że to miał być po prostu mega prosty lifestyle, bez żadnych dodatków, czy został to zrobiony ten serwer po prostu, nie wiem, no dwadzieścia cztery godziny i no nie wiem, żeby po prostu wyciągnąć jeszcze jakieś pieniądze z tego lifestyle'a. Jakby, no nie wiem, jakby to nie jest, to nie mówię, że to źle, nie? Bo to wcale nie jest jakoś coś złego. Tylko po prostu się zastanawiam, nie? Jaki tak realnie Tobiasz miał wpływ i czy na przykład właśnie chodziło o to, żeby to tak wyglądało. Dobra, weźmy sobie chociaż klucz tutaj. Klucz do skrzyni Josha. No dobra, to Josh. Yy, dostałem biblioteczki, git. Dobra, ostatnie, ostatnie słowo, tak jak mówię. Serwer, no Wygląda, jakby został zrobiony w dwadzieścia cztery godziny dosłownie, nawet może mniej. Tak mówię bezpiecznie o dwadzieścia cztery godziny. Jest brzydki, a teraz zobaczymy mechanicznie, jak to wszystko wygląda, czy, czy jakby, jakby sama gra się obroni, nie? Bo może być też to po prostu fajny klimat. Ale no wygląd <laughs> tego serwera. Ja nie wiem, napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o wyglądzie, po prostu mi się nie podoba, nie? Ale to zależy, wiadomo, gusty, guściki i te sprawy, ale chyba w większości wydaje też mi się, że będzie ci się nie podobał. Dobra, jak już tu gram i wyzywam, to kupię jakąś rangę chociaż. Dodatkowe serce można kupić? Dobra, kupuję rangę M V I P za trzydzieści złotych, żeby mieć jakieś itemy i lecimy sprawdzić mechanicznie, czy, czy fajnie się gra. Dobra, moi drodzy, teraz tak naprawdę możemy roz rozegrać całą rozgrywkę. Yy, mamy kit M V I P, nie ma on najlepszego seta, no ale ma w miarę taki okej. Od czegoś można zaczynać, tak? Jakiś jak do mnie czy chce dołączyć do klanu? Tak, dobra. <laughs> Weźmy dołączmy, widzowie, zróbmy jakieś dymy. O, dostałem w ogóle ten, serce. Dobra, używam, dodaję jedno serce. No dobra, też kliknę. Ej, dodał mi widzowie do klanu. Klan dołącz debile. <laughs> Akurat pasuje do tego klanu. Dobra, czy jest tu jakiś klan baza, czy coś takiego? Dobra, tepam się do tego Alana. Widzowie, pierwszy oszust, pierwszy oszust. Dobra, ziomek mnie do siebie tepa, ja pierdzielę. Oto walczyłem. A, no i tepnął mnie tu na spawna, no serio. I to dwóch typa, co mają taki sam nick, tylko zmienianą, yy, zmienione ten, cyfry. Dobra, trzeba użyć, widzowie, taktyki Tobiasza. Oglądajcie ten film do końca, jeżeli chcecie zobaczyć, ile zdobędę serc na końcu, bo to może być dosyć ciekawe. Dobra, jakiś ziomek mi podał Discorda, znaczy ten z mojego klanu. Jakiś oszuścik? Czemu nie? Zróbmy to. A jeszcze chciałem tylko powiedzieć, serwer ogólnie technicznie na pewno jest dobrze zrobiony. To nie będzie lagów, to nie będzie problemów, to nie będzie jakichś błędów, bo robił go jak serwer, ale jest to osoba, która ogarnia. Robiła naprawdę dużo serwery pod dziesięć, dziesięć, no pod, pod, tyś, pod wiele tysięcy osób, o może tak. Tylko po prostu nie rozumiem, dlaczego ten serwer wygląda, jakby został zrobiony normalnie, no nie wiem, dwadzieścia cztery godziny, tak jak mówię, nawet nie całe. To tyle. Dobra, zostałem dodany, wchodzę. Yy, siema.
Siema.
Halo.
Siema, siema.
Ten, tepniecie się do mnie, czy nie? Czy co?
Nie wiem.
No jesteśmy razem w klanie, to chyba raczej sobie nic nie zrobimy, nie? Macie jakąś ba bazę czy coś?
Y, My ogólnie to ten, to, to tak zaczynamy. Wczoraj zaczęliśmy.
A macie jakieś dobre itemy już?
No mamy sety plus dwa.
Dobra, to dawajcie ten, zróbmy sobie jakąś na razie bazę w ziemi i tepnijcie się do mnie. No to dawajcie.
Dobra, to drzewo. Ej, ale wpisz y, ten, ja ci napiszę tutaj, co masz napisać.
No dobra.
Napisałem ci, co masz napisać.
No przecież jestem.
Jesteś? Nie jesteś.
No jestem, jestem w waszym klanie.
Byś miał nick na zielono.
No mam, a nie, bo ja mam V I P a, to dlatego nie mam na zielono. Dobra, dawajcie, tepajcie się do mnie, no. Jestem w klanie przecież, no na pewno. No mam na nick na zielono. Pisz sobie klan, klan info, klan info debile.
To ja nie...
To jestem przecież.
O, dobra.
To tepacie się?
No, ja tepam się.
Ile macie serc?
Ja mam jedenaście.
Kurde.
Siema.
Siemano. No dobra, to teraz mogę cię bić. Stary, sorry, no jest to lifestyle, ale muszę wbić bardzo dużo serc, no. Nie mam in...
A ja powiedzieć...
Co? Okłamałeś mnie i masz dobre itemy.
Mam, mam...
Co?
Co za śmieć.
Co ty, co ty mówisz? Co ty mówisz? Ej, zwyzywał mnie i wyszedł. Ej, no widzowie! Ej, dobra, chyba przesadziłem, nie powiem. Oszust chyba za mocny był, widzowie.
I straciłem wszystkie itemy, bo spalił je. A bo tu serca wypadają, nawet serca nie dostałem z tego. Ja w ogóle go bez sensu zabiłem, bo wszystko się spaliło. Żyć mi się nie chce. No dobra, czas widzowie zrobić taktykę na Tobiasza, tak? <laughs> Nie byłbym sobą, gdybym tego nie zrobił. Chociaż chyba każdy używał już tej taktyki, już trochę wcześniej, no ale okej. Mamy łuk, więc w zasadzie mam wszystko, czego potrzebuję. Że strzał nie dostałem. To łuk mam bezużyteczny trochę. Nie, moja taktyka to oszusty robienie, nie? Tak szczerze. Ale spróbujmy użyć taktyki Tobiasza. Na razie moja taktyka jeden zero. A i żeby nie było, po odcinku po prostu oddam mu wszystkie moje itemy tego ziomka, co zrobiłem oszusta, niech będzie, chyba że zginę. Dobra, zróbmy sobie coś takiego. Dobra, jest to w miarę, wydaje mi się, bezpieczne. Set home nazwa. Boże, ten serwer wygląda, jakby normalnie został, chłopie, pluginy ze Survivala plus gildie. Z takiego, wiecie, serwera gildie zostały, no to, to, to tak było na pewno. Zostały przeskopiowane tutaj, nie? Kto chce itemy T P A? No dobra, wszyscy, jak wszyscy, to wszyscy. Mogę pisać kolorowo? Raczej, raczej nie będę mógł. No nie mogę. Fajne jest to, bo w ogóle lagów nie ma na serwerze, serio, w ogóle lagów nie ma. Strasznie płynnie się gra, ale pewnie przez to, że nie ma tyle pluginów. Dobra, ktoś się do mnie tepa. A chciałbyś się teleportował do niego? Nie, no do niego nie. No dobra, walić to. Typy piszą tutaj o jakimś tepaniu się. Dobra, nie chcą się do mnie tepać, to się do nich tepnę. Dobra, widzowie, teraz albo nigdy. Jeżeli umrę, to się popłaczę, po prostu. Uwaga. No i oczywiście, o kurwa. Dobra, przeżyłem, bo jestem geniuszem altowania, nie? Nie zrobił, nie... Ja pierdzielę, patrzcie, co on zrobił w ogóle. Przyciski wszędzie i tak dalej. No typ jest niesamowity, nie? A ja go dopadnę. Ty, Steve'ek jakiś! Siema! Siema, stary! Siemano! Dobra, leży! Oj, serce z niego dropło, nice, dobra. Dodaj jedno serce, git. A tam będzie cały czas ten... Tam jest, patrzcie to, jak na mnie patrzy ten Steve'ek, widzicie go? Trzeba go, widzowie, dopaść. A bo wiecie co, tepnę się do niego jeszcze raz. Ja się tak szczerze nie boję śmierci. Ty, znowu Steve'ek! On co, co tu się odwala? Co, co tu robi znowu Steve'ek, stary? I to jest ten sam typ. Dziwne. A ten dalej tam patrzy. Nie, dobra, ja muszę tam wbić. Potrzebuję bloki. Może ja po prostu muszę, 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 muszę tam wejść, no. Dobra, wydaje mi się, że bloków mi już starczy raczej. Jak ten Steve'ek mnie jeszcze zrobi, to już w ogóle będę płakał. Dobra, idę po niego, widzowie. Wszędzie tutaj jeszcze są te craftingi, nie? No masakra. E! Widzieliście? Typ mi spadł na łeb. Chociaż serce by dropnął czy coś. Steve'ku, idę po ciebie. Ej, ten Alan coś do mnie pisze. Oddam mu po odcinku. No nie wiem, płaczę, że nie zabiłem go, no. To jest lifesteal, stary, to każdy chce cię oszukać i zdobyć serca. Dobra, patrzcie, jaki to jest problem. Ja tu sobie ustawię sethoma dwa, bo ten Steve'ek będzie chciał na mnie skakać najprawdopodobniej. Ej, skoczył na mnie! O fuck! Dobra, żyję, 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 żyję. Dlatego ustawiłem tam sethoma, nie? Ja pierdzielę, jeszcze mam totem, więc spokojnie, ale... Ten Steve'ek tam jest, on nie wie, że ja tam mam homa. Patrzcie to, patrzcie to, widzicie? I teraz robię home dwa i on w tym momencie nie wie, o co chodzi. Wyciąga miecz. O kurde, dobra, on jest dalej nade mną. Jednak tego nie przemyślałem. Dobra, będzie na mnie skakał chyba. Dobra, widzowie, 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 widzowie. Tam jest dwóch typa, nie? Skoczył, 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 skoczył! Siema, stary! Aha, tam jest woda. Dobra, przejmuję tą wieżę, widzowie. Dobra, jestem na tej wieży, nice. No i niestety Steve'ek stracił tutaj home. O, jest, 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 jest! Dobra, skaczę za nim. Skaczę za nim, skaczę, skaczę, skaczę. Dobra, leż, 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 leż! Będzie go, będzie po nim, free serce, widzowie. Dobra, o kurde, no to niezła perła. Dobra, nie była najgorsza. Dobra, spokojnie, widzowie, ogarniam to. Leży, nice. No i free serduszko, czat. Proszę bardzo, essa. Dobra, wszyscy piszą, kto sojusz T P A. Dobra, ja się tepam po prostu do nich, wyrąbane. Ja się nie boję. Jakiś Wojtek mnie do siebie tepnął. Dobra, zobaczmy, co tu się wydarzy. No, czy... O kurde. Dobra, spokojnie. O ja pierdzielę, dobrze, że ja miałem totem. Ja pierdzielę. Pa, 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 pa tych Steve'ów, stary. I znowu, znowu, robimy to samo. Ja, ja im nie da, ja im nie odpuszczam, wyrąbane mam. Nie zdążyłem perły rzucić, ale to nieważne. Ja mam już totema. Temu, to straszny problem. Dobra, będzie skakał na mnie jakiś Steve'ek, czy nie? Oni już nie wiedzą, co ze sobą zrobić chyba. Dobra, czekajcie. Dobra, te Steve'ki uciekły wszystkie. Ewakuację zrobiły, widzowie. <laughs> Masakra. Następny typek mnie do mnie, ten, tepa. O kur... O kurde! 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 Dobra, co tu się w tym momencie wydarzyło, widzowie? Nie biję w tym momencie trzech typa, ale oni raczej nie mają za dużo itemów. Oni na pewno nie mają dużo itemów. Czekajcie, czekajcie. O kurde. Zjedz refa, zjedz refa, zjedz go. Proszę, błagam. Ja pierdzielę, dobra, czekajcie. Ej, oni mnie cały czas knokują w to, w te pajęczyny. Dobra, no nie, on, oni muszą umrzeć, oni nie mają na pewno ani refów, ani nic, ale ja chyba poliżę tu. Ja pierdzielę. Nie no, oni ogarniają gierkę, tak szczerze. Dobra, walę tego, widzowie, walę tego. Tu są free trzy serca, free trzy serca, naprawdę. Dobra, chociaż jednego, chociaż jednego, chociaż jednego, no. Dobra, widzowie, ja pierdzielę. Dobra, ziomek jeden ucieka, ziomek jeden ucieka. Ja zginę, pół serca, ja pierdzielę. Dobra, zgin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin. Dobra, błagam, błagam, zgin, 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 zgin. Dobra, ostatnia perła. Zabiłem jednego, zabiłem jednego. Jeszcze, czekajcie. Jak oni mnie w te kobłęby wezmą, to jest po mnie, nie? Dobra, ja pierdzielę, następny, drugi kill, drugi kill. Stary, no zginiesz? Ja pół serca mam, zginąłem, jestem idiotą! I teraz bierzemy sobie kita i jest, widzowie. A, no to jednak nie bierzemy. Skończyłem na trzynastu sercach, widzowie. Jakiś ziomek się do mnie tepa. <laughs> W tym momencie chyba kończy się tu moja przygoda. O, ziomek, cześć stary, dasz mi coś. No daj coś, stary, daj, please. O, daj. O, dał mi, daj mi temy. Dzięki, stary, zawsze o tym marzyłem. Aha, do repair nie mam komend. Aha. Dobra, no mamy chociaż cokolwiek. Dziękuję. Ty, następny typ. A, rzucają mi temy. Dobra, jako iż miałem oddać itemy tamtemu ziomkowi, ja wszystkie straciłem, to dam po prostu te, co mam. Także ja się skontaktuję z Alanem i tak dalej i po prostu dam im itemy. Widzowie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie lajka, subskrybujcie ten kanał. Wbijajcie CraftCube'a w piątek o godzinie osiemnastej, nowa edycja Lifestyle'a. Możecie porównać, czy ten tu wam się dobrze gra, czy tam będzie się wam lepiej grało. To na pewno jest bardziej taki klasyczny vanilla, nie? Ale przez to jest trochę według mnie bardziej pay to win, bo nie ma na przykład sklepu i trudno się zdobywa te itemy. No, o kurde, no nieważne. No nic, to tyle, cześć.